Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowych zdjęciach z planu zdjęciowego Spider-Mana trzy. Jednak zanim o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. W internecie krąży wiele nowych zdjęć z planu Spider-Mana trzy. Największym newsem jest to, że Spider-Man trzy będzie dział się czy rozgrywał się podczas świąt Bożego Narodzenia. Sytuacja Petera po Far From Home no nie jest kolorowa. Fani spekulowali, że Mysterio nadal żyje w M C U. Nieważne, czy tak jest, czy nie, jego obecność w Spider-Man Homecoming trzy będzie prawie namacalna. Atlanta Filming podzielił się krótkim materiałem wideo z planu Spider-Mana trzy pokazującym biuletyn z plakatami. Oczywiście plakaty pełne są easter eggów nawiązujących do M C U. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o dwóch plakatach. Zacznijmy od Mysterio. Jak widać, wiele z plakatów jest dość starych i odnoszą się do losowych wydarzeń, które nic nie mają wspólnego z M C U. Relatywnie nowy plakat, który teraz widzicie na ekranie, pokazuje Mysterio z napisem Wierzę, który przyklejony jest na plakat broniący Spidermana. Bez wątpienia jednym z głównych wątków kolejnego filmu będzie obrona tożsamości i wolności Petera, no bo jak pamiętacie, został wrobiony przez Mysterio w zabójstwo, no i atak na Londyn. Zakryty plakat może wskazywać, że Peter trafi do sądu, co tylko umacnia pojawienie się Matta Murdocka w filmie. Ciekawe, jaką rolę w tym procesie będą mieli Tobey i Andrew. Czyżby przebrani za Spidermana bujali się po Nowym Jorku tak, aby oczyścić Petera Parkera, tego naszego Petera Parkera, Toma Hollanda, z podejrzeń? Dajcie mi znać w komentarzach, a ja przechodzę do kolejnego plakatu, do kolejnego newsu. Kolejny easter egg odnosi się do Thanosa i jego słynnego pstryknięcia w Infinity War. Plakat mówi o tragedii, która wydarzyła się w dwa tysiące osiemnastym. Wiele zakrytych czy zniszczonych plakatów pokazuje zaginione osoby, które zostały zmienione w nicość, tak aby powrócić w Endgame. Jeden z plakatów ma wydrukowane hasło Pamiętamy cię. Kolejny plakat wspomina o pstryknięciu, co tylko pokazuje, że w M C U to, co zrobił Thanos, nie nazywa się blip, czyli kryzys, ale też snap, czyli pstryknięcie. Jestem ciekawy, czy zobaczymy jakieś nowe nagrane sceny z wyżej wymienionymi złolami.
Em, raczej Thanos odpada, ale możliwe, że odkryjemy, że Mysterio tak naprawdę sfingował swoją śmierć i nadal żyje. E, Kilka tygodni temu pojawiły się zdjęcia i plotki, że Jake Gyllenhaal, prawdopodobnie zarżnąłem jego nazwisko, jest na planie zdjęciowym Spider-Mana trzy w Atlancie. Czy chcielibyście ponownie zobaczyć Mysterio na czele Sinister Six? Dajcie mi znać w komentarzach. Ja wiem, że tak. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.